Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym takim e, gameplayu, powiedzmy sentymentalnym. Słuchajcie, dawno nie było u mnie e, żadnych gier, powiedzmy retro, e, i chciałem właśnie wrócić tak sentymentalnie, tak jak to robię od czasu do czasu, e, do gry, którą pamiętam, że sprawiła mi naprawdę dużo, dużo frajdy i dużo, dużo, bardzo dużo nerwów, dlatego że tak jak wspominałem nieraz, gry stare były strasznie, strasznie trudne. E, bardzo były trudne i to prawdopodobnie dlatego, że <clears throat> szybko traciło się życie, teraz to życie się zazwyczaj odnawia, ale my nie o tym, my nie o tym. Chciałem wam dzisiaj zaprezentować, jak wyglądała gra z dziewięćdziesiątego czwartego chyba, z tego co pamiętam. Tutaj jest, że produkcja dziewięćdziesiąty trzeci, ale ona chyba wyszła w dziewięćdziesiątym czwartym. E, Disney's Aladdin. Mam nadzieję, że każdy z was oglądał e, bajkę Disneya Aladdin, a jak nie, to bardzo, bardzo polecam. To są oczywiście mm, bajki na poziomie, wiadomo, Króla Lwa i tak dalej, czyli te stare, dobre bajki disneyowskie. E, także serdecznie zapraszam do gameplaya. My tutaj już gadu gadu, a trzeba by było zacząć, prawda? <clears throat> Trzeba by było zacząć. E, no i tak, mamy opisane tutaj oczywiście i co nam, jakie bonusy daje, ale my sobie to sprawdzimy, jak wygląda to w praktyce. Nie, nie, ja jakoś akurat nie wróżę sobie mm, jakichś dalekich podróży w tej, w tej grze, z tego względu, że ta gra jest naprawdę trudna. W tym momencie to nawet jak nie jestem e, Agrabah Market. To jest pierwsza lokacja. Gra wyszła chyba z tego co kojarzę na P C. Nie jestem pewien, czy od razu na P C, czy była wcześniej. Dobra, możemy rzucać jabłkiem, możemy bić, możemy skakać. No dobra, podstawowe trzy rzeczy, czyli skakanie, bicie mieczem, no i rzucanie jabłkiem. Jabłka mamy ograniczoną ilość jabłek. E, koło mojej głowy jest, są, jest ilość żyć. Na górze z lampy wystaje tak jakby długość naszego życia. Jeżeli ktokolwiek nas e, zaatakuje, no to wtedy ten dym zostaje zmniejszony. Oczywiście tutaj nie dajmy się w żaden sposób dotknąć. Ojej, wlazłem w niego. No i widzicie, ten dym nam niestety zmalał. No dobra, mniejsza. A tu jeszcze mam jeden, jedno jabłuszko. No, jabłuszka są naprawdę ważne, chociaż nie wiem, czy możemy mieć ograniczoną ilość jabłuszek, czy nie, już nie pamiętam. Tutaj niestety złe panie nam rzucają jakimiś plastikowymi garnkami.
Chociaż to nie są plastikowe, tylko z tamtych czasów to raczej to były gliniane. No jak, jak każdy, mam nadzieję, że każdy wie, no to jesteśmy główny bohater. <clears throat> Główny bohater to akurat nie wiem, co to było, co ja dotknąłem teraz, no ale okej. Okay. Główny bohater jest złodziejaszkiem takim, nie? Wow, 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 wow. No ta gra oczywiście... Ach, come on. Ta gra oczywiście nie chodzi tak bardzo płynnie, nie chodzi w sześćdziesięciu F P S-ach, więc tutaj niektóre osoby na YouTubie na pewno nie miałyby czego szukać. O, no i pafafel. Na pewno nie miałaby czego szukać, no bo dla niektórych to najważniejsza jest ilość F P S-ów. Okej. Głowa Gina to chyba był jakiś tam level, ale nie jestem pewien. <clears throat> Dobra, ten kolega ma zamiar nas rzuc-, ma zamiar w nas rzucać, tak? No naprawdę! Kurna, uderzył mnie. Ja pierniczę. Dobra, mamy jabłka. Czemu tutaj są to jakby podwójne ręce? A, czyli ja to co on rzu-, te sztyleciki, którymi on rzuca. O, come on. Mogę... Yy... Mogę odbijać tak jakby... O, wow, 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 wow. Ja pierdzielę, to nie jest taki... Checkpoint, tu jest ogólnie checkpoint. Dobra, tutaj wejść nie mogę. O! Jakim cudem on dostał jednak? Dobra. Czy ktoś ma zamiar do nas jeszcze strzelać, rzucać czymkolwiek? O kurde. Noż, bycie wafel, no. Możemy się tak, możemy się tak pstrykać. Myślicie, że dam mu radę jakoś? Może podejdę trochę bliżej. A, jednak, dobra. Tak na wyciągnięcie. Wow! Wait, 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 wait. Nie, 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 nie. A, kurde, dostałem. Dobra. Na razie jesteśmy... Ty, gruby. No dobra, poczekajmy na następną turę rzucania tych sztyletów. No, widzę, że nie ma, tak? Dobrze. Okay, zbierzmy sobie to jabłko. No tych jabłek mamy już naprawdę sporo. Wow, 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 wow. O ty kurde mendo. Czy ja mogę w niego odbijać te sztylety? Wow, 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 wow. Nie, mogę rzucić w niego jabłkiem. No niestety moja ilość punktów zdrowia jest dość mała aktualnie. Dobra. <clears throat> No rzuciłbym w niego jabłkiem. O.
Hehehehe. A tego dużego to trzeba dwa jabłka z kubańca. Dobra, mamy checkpointa jakby co. Czy ktoś ma zamiar do mnie z... rzucać? Ten się opycha czymś! Skubańcu. Nie! Why? Ajajajajajajajajaj. Dobra, rozwaliłem go wybuchem. Z tego co pamiętam, to ten też nie jest... O właśnie. Dobra. Jabłka to jest jednak dobra sprawa. I klejnociki. O, po, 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 proszę pana. Co pan tutaj? O, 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 o. Czy ja mu... Ej! Nie rzucaj we mnie tym! No nie! Dlaczego? Kurde, w niektórych wypadkach to praktycznie nie ma opcji wyjścia bez... Bez... Ej! Nie wierzę! Ilość jabłek została ograniczona! No co za Mendoza, no. No nie. Taki ładny był, amerykański. Dobra, w niego tutaj trzeba władować ostro. Dobra. Ej, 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 kolego! Co za typ? A ty też rzucasz tymi, tak? Dobrze, a jak ja bym rzucił w ciebie jabłkiem? A, no i co? Małpka, ej, małpki, małpi level tam jest. Małpi level tam jest, ale zaraz, małpi level tam jest. Wow! Mamy również jabłuszka. Czy ja mogę tam się jakoś dostać? Nie, chyba nie. Więc to był tylko taki małpi level. Postaram się wam go pokazać, jak dojdę do końca tej planszy. Wow! Można coś kupić! Można coś kupić! <gasps> Nie! Jak tu można coś kupić? Nie chcę niczego zepsuć. Dobra, kolego, to ciebie to, to kiedy indziej odwiedzę. <clears throat> No dobra. Nie, bo on mnie, on mnie na pewno dotknie. On mnie na pewno dotknie. A i co? Jabłek nie masz. Ej, spadłem mu gacie. <gasps> Level complete! No i właśnie o to chodzi, o to chodzi. No powiem wam szczerze, że... Aha, muszę teraz coś nacisnąć pewnie. Ach!
O, come on! Lose. Ale mamy bonus level, ale tutaj jest tylko jedno życie. Niestety, chyba trzeba jabłuszka zbierać małpką, jeżeli dobrze pamiętam. Albo nie, bo mi się nie udało wejść do tego małpiego levelu, bo co? Levelu, bo co? Bo, bo, bo wylosowałem lose. No i niestety nie pamiętam wszystkich e, praw rząd. A nie, jest, jest. Nie można się dać trafić. Uuu! O, no i dupa. Nice try. Trochę się połasiłem na ten, na ten klejnocik, a tam zaraz poleciał na mnie garnek. God damn it. Having escaped from the guards. No, nie zdążyłem przeczytać. There is a cave boy. Miał w ogóle coś z głową, miał jakieś takie o na głowie. The desert. No dobra, sprawdźmy, co tutaj mamy na, na, na pustyni. Pustynia! No i to były, wiecie, gry właśnie w stylu... Mm, gry w stylu Herkulesa, gry w stylu Króla Lwa. Takie stare, dobre gry na, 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 na podstawie mm, bajek. Czy on mnie uderzył? Nie. No i co ty na to, kolego? Co ty na to, jak ci kurwa... Wow, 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 nie! Dobra. Oasis. Nie, ziomuś. Ty też nie. Jaka muza w ogóle tam przygrywała, nie? Co już, ty się nie opychaj. Hehehe. Mówiłem się, nie opychaj. Nie bez kitu, ale na przykład tej... O. Na przykład tej lokacji nie pamiętam. Wow, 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 nie wiedziałem, że to mnie bije. No ci wszyscy mnie biją. Niemcy. Zaraz, tam chyba raczej... Mogę wejść? Mogę wejść. A jakim cudem? Ej, ja po... <gasps> Nawet nie wiedziałem, że ja po tym mogę skakać. No to, to ja rozumiem. Secret levelsy jakieś tutaj mam, co? No nie. Ach, spadłem. Shit. O, się ześlizguję z tych, tych, więc nie jest takie proste. Okej.
Idziemy w prawo. Ach, wpadłem na niego tak, że niestety nie było mi dane. Ej, zaraz, jak ja mam tam do niego wrócić? Wow, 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 wow. Eee, jakiś skarabeusz po prawej. Tylko nie wiem, jak tam do niego dojść. Czy od samego dołu? Nie, nie da rady. No co tam, come on, come on, kurde, come on, come on. No i wybuchłeś, stary. <gasps> O kurde. No to jestem na finiszu, jeżeli chodzi... Wow, coś tam było na górze. To jestem na finiszu, jeżeli chodzi o życie, co? Wow, come on. E, chciałbym przypomnieć, że ta gra w tym momencie ja mam odpaloną przez... O, myślałem, że tam da radę wejść. E, chciałem przypomnieć, że tę grę <clears throat> aktualnie mam odpaloną przez jakąś tam stronę internetową. One są właśnie w takiej postaci mm, online. Wow! Nie wiedziałem, że ptak mnie, kurde, zaatakuje. Miał... No tak, bo to był ten taki, powiedzmy, że... Niedobry ptak. Nie! Dobra. O Jezus Maria. By mnie dojechał skubaniec. Dobra, nie wiem po co mi ten y, skarabeusz, ale mam go. To... Nie, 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 nie. Dobra. Okej, skarabeusz jeszcze jest tu na dole. No, ale nie wiem jak do niego dojść za bardzo. Hie, hie, hie. Dobra, w prawo. Ło! Mam i skarabeusza. Dobra. Nie! Widzieliście skubańca? Jak wyskakują tu kolce. Cześć, małpko! Wow, wow, wow. Level complete! Nice! Myślałem, że tam kogoś natrafiłem i go nie widziałem. God damn it! No naprawdę! <clears throat> Well done, Street Rat. The second half of the scarp is in the Agrabah. Rooftops, czyli jest, będziemy chodzić po dachach, tak? Jeżeli dobrze. Eee, nie, niekoniecznie.
Już na początku, kurde, tutaj mi wyskakuje. Nie, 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 nie. A, widzieliście, jak się wycwaniłem już? Kurde, nie ma tak. <gasps> Co za menda! Myślałem, że tam mi się... Ej, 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 głupi kurna. Głupi wąż. Nice, ale gdzie teraz? Aha. Wow, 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 no i dostałem po, po, po. Dobra, spokojnie. Ej, bez kitu, to jest taka gra, że mógłbym w nią grać praktycznie cały czas. Na razie dobrze mi idzie, powiem wam. Na razie dobrze mi... No. Nie? Nie tutaj? Zaraz, bo zebrałem kolejny ten, więc prawdopodobnie... A, właśnie, będzie inna lina, która mnie zaprowadzi w inne miejsce. No naprawdę, o nie! Dobra, upadek z wysokości nic mi nie robi. Oż ty mendo! Ale mnie tu pojechali jednak, co? Nie wiem, w którą stronę do końca mam iść. No, niekoniecznie tędy. Muszę jakoś do tych gości na górę się dostać, co? Ło, ty mendo! Tędy już nie przejdę. Jo, już mnie chciał, kurde, tam dziabnąć. Jakim cudem ja jeszcze nie dostałem? Noż, bycie wafel, no. No nie dojada do niego, no. A, jednak, dobra. Pyk. Cyk. Uuu. Jest. Na wszelki wypadek jeszcze jedno jabłuszko. Ło! Okej. A, tędy się nie da. To nie jest tak prosto, co? Okej. Dobra, kochani. E, ale trzeba by byłoby już powoli kończyć, bo to nie jest takie hop siup. No, naprawdę nie mogę dalej wejść? Ej, bez kitu. O, jest, dobra. I checkpoint! Hop!
No co za gość! Ach, no akurat na sam koniec musiałem zginąć, naprawdę! No dobra, kochani. E, to było na tyle, jeżeli chodzi o gameplay z gry Aladdin. A ona chyba się nazywała dokładnie Disney Aladdin, czy jakoś tak. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że mm, niektórym osobom przypomniała się ta gra z dzieciństwa. Mam nadzieję, że ktoś w nią grał kiedyś. A jeżeli nie, no to serdecznie polecam, mm, by sprawdzić swoje nerwy, bo ona nie jest prosta, tak jak wam wcześniej wspominałem. A tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz, jeżeli wam się podobało. Trzymajcie się, na razie, pa pa.